Niezapomniana noc. Wtedy, kiedy się zaczęła ofensywa, nie zapomnę tego, iśmy wtedy wracali właśnie z przedstawienia w sztabie. Pożegnaliśmy się, widziałam, że generał jest taki strasznie mizerny. Pytałam się, co, dlaczego pan generał tak wygląda? Czy chory? Nie, on mówi, nie, wiesz, tylko taki mam tyle zmartwień, kłopotów, ale to wszystko przejdzie. Myśmy w ogóle nie wiedzieli, że tego, tego samego wieczoru to się zacznie. Kazali nam włożyć hełmy, pożegnaliśmy się, wyjechaliśmy, pojechaliśmy jakieś dwadzieścia mil od miejsca, gdzieśmy grali w sztabie i zaczęło się piekło. I wtedy, już wtedy refren pobrzdąkiwał na gitarze. Czerwone maki na Monte Cassino. I już pisał tekst, bo potem ten, czy widzisz ten rząd białych krzyży, to napisał później.
Przedstawienie było prawie zaraz po zdobyciu Monte Cassino.
Kochana, w dwa dni. W dwa dni potem uprzątnięte były wszystkie te martwe drzewa, już nie mówię o ludzkich ciałach. To było takie łyse wszystko, tak straszny widok, spalone całe to wzgórze. I pamiętam, myśmy tak stali na takim zboczu z lewej strony. Mieliśmy transparent Czerwone maki na Monte Cassino. Śpiewaliśmy wtedy po raz pierwszy. A tu po środku, tu w tej chwili, gdzie jest grób mojego męża, tu on siedział i patrzył.